A okradli cię kiedyś?
Tak. A skąd to teraz się wzięło?
No jedziemy nagłówkami.
A propos moich...
<laughs> Bo też ludzie uwielbiają czytać, jak kogoś okradli.
<laughs> Czyli widzisz, widzisz, pobudziłam w tobie twoje stare nawyki. Niedobrze, niedobrze.
Jednak człowiek się nie zmienia. A gdzie cię okradli?
Mam nadzieję, że się zmienisz. E, słuchaj, wiesz co, okradli mnie w Paryżu w metrze.
Mhm. A co ukradli?
Nie pamiętam, całą torebkę. Nożem. Pan podszedł tak nożem, siup, za...
Ale ty widziałaś, jak on to ciął?
No ta... A co, co ja nie widziałam? No stałam tam. To tak jak ty.
No dobra, no ale myślałem, że siedziałaś.
Nie, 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 stałam, stałam i byłam w metrze z przyjaciółką, pojechałyśmy i on wyjął nóż.
No. Mhm.
No to my oczywiście no nie walczymy z nożem, więc siup, przeciął mi paski i pobiegł z torebką. Wszystko tam miałam.
No i jak wróciłaś?
Nie pamiętam, to już było bardzo dawno temu, ale na tyle mnie to straumatyzowało, że jak byłam teraz w Paryżu, to nie chciałam wejść do metra.
Mhm. Czyli tylko raz zostałaś okradziona.
Nie, no co ty. Pamiętam, jak dostałam od rodziców nowy telefon i to było chyba w gimnazjum jakoś tak. Nie był to iPhone, umówmy się, to był jakiś nowy, jakaś Nokia. I byłam taka zadowolona, bo tam była ta gra Wężyk. <laughs> I wchodzę do autobusu na rondu Wiatraczna i otworzyły się drzwi, bo ktoś wysiadał, ktoś wsiadał, a ja sobie tak gram, wężyk, wężyk, wężyk i nagle zamykają się drzwi, a pan siup i zabrał mi telefon. I drzwi się zamknęły i ja jadę. <laughs> I co się stało? I wracam do domu i mówię tacie i mamie, że ukradli mi telefon. Pytają się jak. No stałam i mi zabrali. I rodzice mi nie uwierzyli. I nie dostałam już nowego telefonu.
Myśleli, że zgubiłaś?
Tak.